Nazywam się Marcin i to, co wydarzyło się tamtego Bożego Narodzenia, zmieniło mnie na zawsze. Miałem wtedy dwadzieścia pięć lat, pracowałem w korporacji, oszczędzając każdy grosz na własne mieszkanie. Moja siostra Kasia była ode mnie młodsza o trzy lata, ale zawsze była ulubienicą rodziców, złotym dzieckiem, księżniczką, która nigdy nie musiała walczyć o nic. Pamiętam ten wieczór jak przez mgłę bólu, który do dziś pali mnie w środku. Siedziałem przy świątecznym stole, zmęczony kolejnym rokiem ciężkiej pracy. W mojej kieszeni miałem wizytówki agenta nieruchomości, w końcu miałem wystarczająco pieniędzy na zaliczkę na własne mieszkanie. Rodzice podeszli do Kasi z tajemniczymi uśmiechami. Mama trzymała w ręku małe, eleganckie pudełeczko przewiązane złotą wstążką. Kasiu, mamy dla ciebie wyjątkowy prezent, powiedziała mama. Jej głos drżał z emocji i dumy. Kasia otworzyła pudełko teatralnym gestem, jakby była gwiazdą filmu. Wyjęła klucz. Błyszczący, nowy klucz z breloczkiem w kształcie serca. Kupiliśmy jej mieszkanie, powiedział ojciec triumfalnie, patrząc na mnie z czymś, co wyglądało jak wyzwanie. Trzypokojowe, w Santrum. Nasza księżniczka zasługuje na najlepsze. Świat zatrzymał się. Powietrze stało się gęste jak syrop. Mieszkanie. To mieszkanie, o którym marzyłem przez pięć lat. To mieszkanie, na które oszczędzałem każdą złotówkę, rezygnując z wakacji, randek, przyjemności. Ale jak? Skąd macie pieniądze na całe mieszkanie? Wyszeptałem, czując, jak krew odpływa mi z ferewy. Rodzice wymienili spojrzenia. To spojrzenie. Spojrzenie wspólników w zbrodni. Mama opuściła wzrok, ale ojciec patrzył na mnie bez wstydu. Marcin, wykorzystaliśmy twoje oszczędności, powiedział chłodno, jakby mówił o pogodzie. Te pieniądze, które zostawiłeś nam jako na przechowanie na wysokoprocentowym koncie. Kasiu potrzebuje mieszkania teraz, gdy wychodzi za mąż. Ty jesteś mężczyzną, poradzisz sobie. Zawsze sobie radzisz. Oszczędności. Siedemdziesiąt tysięcy złotych. Pięć lat mojego życia, każda nadgodzina, każda rezygnacja z obiadu w restauracji, każda ułatka na starych butach zamiast kupowania nowych. Wszystko przepadło w jednej chwili. To były moje pieniądze, moja przyszłość! Krzyczałem, wstając od stołu tak gwałtownie, że przewróciłem kieliszek z winem. Ale Kasia tylko wzruszyła ramionami, bawiąc się kluczem. Marcin, nie bądź egoistą. To tylko pieniądze. Poza tym ja jestem kobietą, potrzebuję bezpieczeństwa. Ty zawsze znajdziesz sposób. Wyszedłem z tego domu i przez trzy lata nie odezwałem się do rodziny. Zmieniłem numer telefonu, przeprowadziłem się do innego miasta, ale nie uciekałem. Przygotowywałem się. Pracowałem jak opętany. Dwie prace, kursy weekendu, inwestycje w akcje. Każda złotówka, którą zarobiłem, była paliwem dla mojej zemsty. Każda bezsenna noc była krokiem bliżej sprawiedliwości. Ale nie tylko pracowałem. Obserwowałem ich z daleka. Social media to wspaniałe narzędzie dla cierpliwego myśliwca.
Dowiedziałem się wszystkiego. Kasia nie potrafiła zarządzać finansami. To była prawda. Mieszkanie obciążyła hipoteką po sześciu miesiącach, żeby sfinansować wymarzony ślub za sto tysięcy złotych. Jej mąż Paweł okazał się nieudacznikiem. Stracił pracę po roku małżeństwa i zaczął pić. Rodzice też mieli problemy. Ojciec stracił posadę w firmie po konflikcie z szefem. Mama zachorowała na cukrzycę i potrzebowała drogich leków. I teraz nadszedł mój czas. Trzy lata później, w grudniu, zjawiłem się u Kasi. Mieszkanie, które kiedyś było moim marzeniem, teraz wyglądało jak ruina. Zaniedbane, z plamami na ścianach, ze zapachem stęślizny. Kasia otworzyła drzwi w szlafroku o trzeciej po południu. Była cieniem dałej siebie. Chuda, z podkrążonymi oczami. Postarzała o dziesięć lat. Marcin? Co ty tutaj robisz? Zapytała, próbując ukryć zaskoczenie i wstyd. Przyszedłem ci pomóc, siostrzyczko, powiedziałem z chłodnym uśmiechem, który ćwiczyłem przed lustrem miesiące. Słyszałem, że masz problemy z kredytem. Weszedłem do środka bez zaproszenia. Pokazałem jej dokumenty, grube, urzędowe dokumenty z pieczątkami i podpisami. Kupiłem twój dług od banku, powiedziałem spokojnie, siadając w fotelu, który kiedyś było częścią mojego marzenia. Teraz ja jestem właścicielem tego mieszkania. Oficjalnie. Jej twarz stała się biała jak ściana. Masz dwa tygodnie na wyprowadzenie się, dodałem, patrząc na swój zegarek. To tylko biznes. Nic osobistego. Dokładnie to, co ty i rodzice powiedzieliście mi trzy lata temu. Rodzice zjawili się następnego dnia. Ojciec, kiedyś dumny i wyniosły, teraz stał przede mną jako błagannik. Mama wyglądała na chorą, starszą, złamaną. Marcin, błagam cię, to jest twoja siostra. Mama płakała, ściskając moją rękę. Ona ma małe dziecko, nie może mieszkać na ulicy. Dziecko. Tego nie wiedziałem. Przez chwilę poczułem ukłucie czegoś, co mogło być wyrzutami sumienia. Tak, to jest moja siostra, odpowiedziałem twardo. Ta sama siostra, która wzięła moje pieniądze i powiedziała, że to tylko pieniądze. Ci sami rodzice, którzy powiedzieli mi, że poradzę sobie, bo jestem mężczyzną. Możemy ci oddać pieniądze, wykrzykiwał ojciec desperacko. Jakie pieniądze? Śmiałem się gorzko. Te, których nie macie? Te, które przepiliście na jej ślub? Te, które wydaliście na jej kaprysy przez całe życie? Gdzie były te pieniądze, gdy ja jadłem suchą bagietkę na obiad przez miesiące? Marcin, proszę, szeptała Kasia, trzymając na rękach małą dziewczynkę. Teraz ja mówię wam, poradzicie sobie, powiedziałem wstając. Zawsze sobie radzicie. Zwłaszcza ty, Kasiu. Wykonałem eksmisję bez litości. Kasia wyprowadzała się w deszczowy grudniowy dzień dokładnie tak, jak ja wyprowadzałem się z ich życia trzy lata temu.
Stałem przy oknie, patrząc, jak pakuje swoje rzeczy do starego, zardzewiałego samochodu męża. Dziecko płakało, ona płakała, nawet Paweł płakał. Ale gdy zobaczyłem te łzy, poczułem czegoś, co się nie spodziewałem. Nie satysfakcji, pustki. Zemsta, na którą czekałem trzy lata, smakowała jak popiół w moich ustach. Tego wieczoru nie mogłem spać. Siedziałem w tym mieszkaniu, moim mieszkaniu i czułem się jak w grobowcu. O północy zadzwoniła mama. Marcin, Kasia jest w szpitalu, szeptała przez płacz. Miała wypadek. Jechali do rodziców Pawła, było ślisko. Dziecko, dziecko jest w śpiączce. Świat zatrzymał się drugi raz w moim życiu, ale nie tym razem ze względu na gniew, z powodu strachu. Która to jest szpital? Zapytałem, już ubierając się. Marcin, czy to znaczy, że... Która to jest szpital, mamo? Spędziłem całą noc w szpitalu. Dziecko, moja siostrzenica Zosia, leżała podłączona do aparatury. Miała zaledwie dwa latka. Kasia miała złamaną nogę i wstrząśnięcie mózgu, ale była przytomna. Gdy mnie zobaczyła, odwróciła głowę. Przyszedłeś się nacieszyć? Wyszeptała. Nie, odpowiedziałem, siadając obok łóżka. Przyszedłem przeprosić. Patrzyła na mnie jak na obcego. Miałem rację, żądając sprawiedliwości, ale nie miałem prawa niszczenia rodziny, zwłaszcza niewinnego dziecka. Wyjąłem z kieszeni dokumenty, te same, które pokazywałem jej tydzień temu. Mieszkanie jest twoje. Zawsze było twoje. Kupiłem dług tylko dlatego, żebyście zrozumieli, co czułem. Minął rok. Znowu siedzieliśmy przy świątecznym stole, ale wszyscy byliśmy innymi ludźmi. Zosia biegała po domu, wyzdrowiała całkowicie, jak tylko dzieci umieją. Kasia i rodzice przeprosili mnie szczerze. Nie było między nami tej samej bliskości, ale była prawda i szacunek. Marcin, powiedziała Kasia, podając mi prezent. To nie zastąpi tego, co ci zabrałem, ale... W środku był klucz. Klucz do mieszkania, które sama kupiła, pracując na dwie śmiany przez cały rok, żeby oddać mi dług. To dla ciebie. Jako przeprosiny i jako dowód, że nauczyłam się wartości pieniądza. Spojrzałem na ten klucz i zrozumiałem prawdę, której uczą tylko najcięższe doświadczenia. Zemsta może być zmiotła, ale jej cena jest zawsze wyższa niż myślimy. Czasami trzeba stracić rodzinę, żeby ją odzyskać, czasami trzeba pokazać swoją siłę, żeby inni uznali twoją wartość. Ale najważniejsze jest to, że prawdziwa siła nie leży w niszczeniu, leży w budowaniu, w wybaczeniu po otrzymaniu sprawiedliwości, w dawaniu drugiej szansy tym, którzy naprawdę się zmienili. Zatrzymaj klucz, Kasiu, ale pamiętaj o jego wartości. Tego wieczoru, patrząc na małą Zosię bawiącą się pod choinką, zrozumiałem, że najlepszą zemstą na rodzicach, którzy nas skrzywdzili, jest bycie lepszymi rodzicami dla następnego pokolenia.